Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym dość wyjątkowym odcinku, ponieważ dzisiaj zabieram Was na dość ciekawy event, czyli międzyklubowe zawody, na które zostałam zaproszona przez Agnes Big Year, aby nagrać cały event. Zabiorę Was dzisiaj ze sobą właśnie na to wydarzenie. Nie będzie tutaj oczywiście całości nagrywek, pokażę Wam tylko fragmenty, dlatego że nie tylko ja będę całość nagrywała tego wydarzenia, ale odeślę Was w opisie do pełnego filmu z zawodów. Także ja się teraz lecę przebrać, bo trzeba jakoś wyglądać fajnie, tak fancy na zawody, ale generalnie mam troszeczkę mało czasu, bo zawody się zaczynają już o 17, a jest aktualnie za 15. Muszę być za 5 w Winnicy, więc po prostu lecimy teraz szybciutko. Mam te fajne nowe włosy, które dodali teraz na evencie Święta Jeździeckiego. Więc ogólnie fajnie, podobają mi się mega, są takie dosyć fancy i myślę, że sobie takie na dzisiaj zostawimy. Ubiorę się tak bardzo jeździecko, będę ogólnie tam dużo biegała, żeby fajnie jakieś kadry zrobić i tak dalej. Ja się lecę przebrać i za chwilę do Was wracam. Całość wygląda generalnie tak, że ubrałam bordo, taki ogólnie bordo outfit na holenderskiego konika. To nie wybija się aż tak bardzo, ale wygląda, myślę, fancy i tak uroczyście, że wpasuje się na te zawody. Nie będę brała oczywiście udziału, ale jeszcze tutaj dodałam taką czarną kokardkę, która też myślę, że takiego uroczego elementu dodała. I jeszcze stwierdziłam, że to jest fajna okazja. Pojechałam tutaj na miejsce eventów Moorland i kupiłam sobie nowy make-up, zaraz Wam pokażę. Ja go kupiłam ogólnie za szylingi Jorvik, bo tylko 2000 kosztowało. Więc czekajcie, o, właśnie tak wygląda ten make-up i on mi się mega, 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 mega podoba. Nie widziałam jeszcze takiego make-upu w SSO, żeby tak mi się jakoś wybitnie podobało, bo naprawdę nie kojarzę, kiedy ostatni raz jakiś make-up w SSO w ogóle kupowałam. Więc teraz jedziemy sobie do winnicy, bo tam miałam się zjawić 5 minut przed rozpoczęciem, a jest 8. Więc myślę, że wypadałoby, abym już tam się zjawiła. Także jedziemy. Okej, oczywiście, że przyjechałam podwózką. Także jedziemy. O, już widzę, miałam być pod biblioteką, z tego co kojarzę, i już widzę, że tutaj jest trochę osób. O, patrzcie tam u góry! Okej, jestem ogólnie podjarana całym eventem. Stanę sobie tylko tak z boku, ale zrobię wam, znaczy pokażę wam tutaj mniej więcej, kto jest. Sprawdzimy sobie mniej więcej po prostu, jakie kluby są. Ja nie jestem ogólnie zagłębiona w tematykę klubów w SSO, dlatego wam nie powiem, kto tutaj jest, znaczy w sensie jaki klub jest jakiś znany czy mniej znany, aczkolwiek mega fajnie to wygląda i zaraz tutaj sobie zaczniemy omawiać wszystkie kluby, jakie tutaj przyjechały. Pierwszy klub, który tutaj już widzę, to jest The Jumpers. Zgaduję, że Ritika jest jakimś liderem w tym klubie bądź właścicielem, że tak tutaj stoi przed nimi i może przemawia jakieś takie ostateczne, znaczy nie ostateczne, tylko ostatnie jakieś takie ciekawe, nie wiem, jakieś słowa otuchy. Później mamy Waterforce. Tutaj mamy trzy osóbki, natomiast też, aha, tu nie wypowiedziałam się o outficie The Jumpers. Ich outfit mega mi się podoba. Ogólnie fajnie, super. Waterforce też fajnie, też wszystko super i te maski mi się mega podobają, są takie charakterystyczne. Red Riders Crew. Tutaj tylko jedna osoba ma inny outfit, ale ona właśnie zniknęła i w ogóle chyba mi się trochę ludzi zlagowało. Ale dobra, ogólnie też mają fajny outfit, pasujący do nazwy klubu. Tutaj mamy jeszcze Enchanted Forest. W ogóle chyba, nie wiem, czy dobrze czytam, albo, ale ej, tutaj mamy ludzi z trzech klubów, ale mają takie same outfity, więc chyba należą może do jednej kadry. Ogólnie spoko, fajne, fajne mają te ogłowia. O, widzicie? Przywitali się z nami. Ten klub to jest Pink Ghosts Family. Albo nie. Czy oni mają różne kluby? Nie, to jest Pink Ghosts Family, ale oni są chyba połączeni z jakimś innym klubem. I tu jest Agnes, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Night Dreamers Lodge, o ile dobrze czytam. Więc to jest chyba po prostu kadra. Okej, ale ich outfit naprawdę mi się mega podoba i naprawdę tutaj, że tak powiem, wszystko fajnie do siebie gra. Jeżeli tutaj spojrzymy sobie na czat, to wszystko, znaczy w sensie jeszcze po prostu chyba się to nie zaczęło. Staniemy sobie z boku, żeby fajnie wszystko nagrywać. Może nagram zaraz jakieś fajne wstępy, żeby mniej więcej ukazać ich. Zaraz do Was wrócę z czymś ciekawym do pogadania. Ja sobie w ogóle ukryłam postać, żeby, że tak powiem, się łatwiej mi nagrywało. I jeszcze zaraz parę kadrów porobimy. Tutaj widzę, jeszcze przyjeżdżają kolejne osoby. North Foxes. Podejdziemy sobie może troszkę bliżej, żeby też nagrać innych. Słuchajcie, kochani, jest godzina 19. O Boże, 17. Słuchajcie, jest godzina 17, czyli już za chwilkę wszystko się zacznie. Nie chcę za bardzo tutaj wjeżdżać do środka, ale no wiadomo, muszę nagrać, więc muszę trochę pobiegać. Tutaj może sobie gdzieś wjadę. O Boże, ja jadę w złą stronę. Tak to właśnie jest, jak się ma... Tak, myślę, że to będzie dość fajny kadr. Mam nadzieję, że w nikim nie stoję w tym momencie. Ale wszystko tutaj widzę, wszyscy się fajnie ustawili dość, więc Fajnie to będzie wyglądało. Muszę przyznać, że jest ogólnie bardzo dużo ludzi. Chyba się zaraz zacznie, bo Agnes się pyta, czy wszyscy są. Okej, Agnes już pisze, że uwaga, czyli pewnie za chwilę coś się będzie tutaj zaczynać. Ale ogólnie muszę wam powiedzieć, że mega, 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 mega mi się podoba. Podoba mi się atmosfera tego wszystkiego i ogólnie to się jeszcze nie zaczęło, ale już mi się podoba. I powiem wam, że chyba wykorzystam to, że mam taki fajny dostęp do ludzi ogólnie, jako osoba nagrywająca SSO na YouTubie, że chyba sama zorganizuję jakiś taki event dla kadr czy też klubów. Może nawet sama jakąś stworzę kadrę. Jeszcze nie wiem, ale ogólnie dostałam teraz takiej mega inspiracji na to i mega mi się spodobało, więc oczekujcie czegoś, może w maju, może w czerwcu, może w lipcu, ale chciałabym coś takiego zrobić. W sumie oni chyba zaraz będą szli na ujeżdżalnię, więc ja się jakoś tak ustawię, żebym ich mogła fajnie nagrać, jak będą szli. Napisała, możemy ruszać. Więc tutaj trzeba nagrać wszystkich, jak pięknie jadą na ujeżdżalnię. Ale ja wezmę podwózkę, żeby być tam szybciej. Mam nadzieję, że będę szybciej, przynajmniej chciałabym. Nie, nie udało się być szybciej. To zdążyłam tylko na ostatnie osoby. Ło, ile tu jest ludzi. Dobra, i teraz chciałabym... Dobra, może ja lepiej wsiądę na konia, będzie szybciej. I chciałabym tak wszystko nagrać. Ogólnie tak na zakończenie wam powiem, bo nie odzywałam się do was przez dłuższą część tego filmu, bo wrzucam wam takie fajne, małe przebitki z tego wszystkiego. Natomiast ja nie zostaję do końca konkursu zawodów, dlatego że trwają już 2 godzinki i troszkę mnie głowa boli, nie ukrywam, po prostu siedzenie 2 godziny przed komputerem. Dlatego ja już tutaj zakończę nagrywanie na tej konkurencji i będę lecieć, po prostu muszę odejść od komputera, bo czuję, że już po prostu za długo mój organizm mi to komunikuje i wam to również polecam, nie siedzenie przed komputerem cały czas, bo to też nie jest dobre dla zdrowia. Generalnie tak przy okazji tego filmu wam powiem, że czasami zamiast tam dokończyć coś w SSO, lepiej sobie odpuścić naprawdę, czy nie tylko w SSO, czy w ogóle odpuścić sobie i wrócić tylko za jakiś czas i zrobić naprawdę przerwę od komputera, bo czy od telefonu też na przykład, bo to naprawdę wam się opłaci na zdrowiu. Ja już tutaj nagrywam ostatnie fragmenty, ale ogólnie jeżeli chodzi o takie moje odczucia, odczute tutaj o całym konkursie, mega mi się podoba. Dostałam takiego mega zastrzyku kreatywności jak dla siebie, bo też myślę nad stworzeniem czegoś. Takie coś się pojawiło w mojej głowie ciekawe, ale to kiedyś wam powiem, jak się uda, że tak to ujmę. W każdym bądź razie teraz wam wrzucam przebitki z całych zawodów. A ode mnie to chyba by było tyle, także dziękuję wam bardzo za oglądanie i do usłyszenia. Cześć!